Panie dyrektorze, obiekt inżynierski na skrzyżowaniu 668 drogi z łącznikiem DK64, nie ma skrzyżowania. Przedsiębiorcy, mieszkańcy chcą, żeby takie skrzyżowanie było. Co można zrobić, co na to generalna dyrekcja?
Rzeczywiście w rozwiązaniach projektowych przyjęto rozwiązanie z tak zwanym przejazdem górą, czyli nie ma tutaj połączenia tych dwóch jezdni. No, znając układ lokalny tych dróg, rzeczywiście wniosek no, pewnie można uznać za uzasadniony. Natomiast trzeba powiedzieć jedno, co ważne, że jakkolwiek by na to nie patrzeć, w rozumieniu kontraktowym jest to dla nas kłopotliwe. Szkoda, że taki wniosek nie pojawił się na przykład 2 lata temu, kiedy można było to jeszcze na etapie złożenia wniosku o ZRID uwzględnić i nie mielibyśmy wtedy kwestii rozpatrywania kłopotliwych zmian kontraktowych. Niemniej jednak nie wykluczam, że my się nad tą petycją pochylimy i sprawdzimy, na ile jest szansa przychylenia się do tego wniosku. Jest to trudne, nie mówię nie, na pewno będziemy to rozpatrywać.
A kiedy jakiejś decyzji, panie dyrektorze, można spodziewać się? Do kiedy, powiedzmy, ta decyzja GDDKiA by była w tę lub inną stronę oczywiście, nie?
My prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będziemy chcieli zrobić takie spotkanie, na którym omówilibyśmy merytoryczne kwestie ewentualnych możliwości bądź nie, jak również ryzyk, ale też problemów, które to generuje, bo niestety, jak powiedziałem, kontrakty tego typu takich zmian w trakcie nie lubią, bo to ma automatycznie wpływ na czas na ukończenie, na koszty. Jest to kłopotliwe, wymaga to ZRID-ów zamiennych. Tu jest kwestia taka, że całość zamierzenia podlega też współfinansowania z funduszu Feniks, więc automatycznie zmiany mogą powodować, że trzeba będzie wyłączać ze współfinansowania to miejsce. Także mówię, tych problemów jest sporo do rozważenia. Na pewno potraktujemy to poważnie, bo ja osobiście jakby mając wizję i znając układ komunikacyjny tego obszaru, uznaję, że wniosek ma swoje uzasadnienie, tylko jest kwestia, na ile uda nam się go tutaj rozpatrzyć pozytywnie, tak żeby w sposób jak najmniej toksyczny dla kontraktu spróbować to zrealizować.
A kto będzie decydował? To ministerstwo czy to oddział białostocki Generalnej Dyrekcji?
Znaczy to jest w kwestii Generalnej Dyrekcji, bo ministerstwo to, że tak powiem, zatwierdziło program inwestycji, to jest objęte obszarem inwestycji, to jest zmiana kontraktowa, a te zmiany odbywają się na przestrzeni tutaj stron kontraktu, czyli wykonawca, inżynier, no i zamawiający, jakim jest generalny dyrektor, a w jego imieniu działamy jako oddział Generalnej Dyrekcji w Białymstoku.
Już ostatnie pytanie, panie dyrektorze, czyli kiedy można spodziewać się tej decyzji? Przyszły tydzień, później trochę?
Wie pan, to jest tak, że to jest proces dosyć skomplikowany. My na pewno w przyszłym tygodniu temat podejmiemy, natomiast czy decyzja zapadnie za tydzień, czy za dwa, nie wiem, bo to też wymaga akceptacji naszej centrali, uzgodnień, negocjacji z wykonawcą, jeśli w ogóle by miało dojść do tego, bo to się też wiąże ze zmianą kosztu, z ewentualną dyskusją na temat czasu, jaki się będzie wiązał z tą zmianą. Także to jest proces, tak jak powiedziałem, kontraktowo dość skomplikowany.
Dziękuję bardzo.